Hejka, a dzisiaj będziemy nagrywali z Robloxa z Brookhaven taką historię. A więc zaczynamy. Um, ale się dzisiaj wyspałam strasznie. No ale dobra. Mm, jeszcze jest tak już... Staje się ranek, już jest, jest niedziela dzisiaj, jak widzicie. Jest czwarta trzydzieści osiem, jakby nie wiem, jak ja tak szybko wstałam. Nigdy prawie tak szybko nie wstaję i to bez budzika. A więc no jest ciepło w domu, a więc no bez sensu, żebym coś zapalała. Zobaczcie, już tam się robi jasno. No dobra, no to trzeba wstawać. Może... O nie, przez całą noc miałam to otwarte. Ale dobra, na szczęście jest ciepło, więc to na razie zresztą zostawię. Um, ale nie, tutaj na dole jest zimno strasznie, więc zamknijmy. Jestem ciekawa, czy dzisiaj będzie ładna pogoda, czy nie. Ale dzisiaj mam zamiar już się wypr- y, przeprowadzić do nowego domu, bo już kupiłam, już tam sobie umeblowałam, ale jeszcze mnie tam <clears throat> nie ma, a więc dzisiaj może tam już nawet pójdziemy i sobie zamieszkamy, bo po prostu ten dom już jest sprzedany, jakby, nie wiem jak to powiedzieć, ale już um, i, dzi, y, jutro przychodzi tutaj pani, żeby, żeby wziąć ten dom. A więc, no dobra, umyłam ręce w ogóle, twarz. I słuchajcie, jestem w piżamie. O, zobaczcie, już się robi jasno, jest szósta dwanaście. Jeśli słyszycie te dźwięki, to mój kot. Dobra, teraz zróbmy sobie makijaż. Okej, słuchajcie, pomalowałam się, tak wygląda mój skończony makijaż. Teraz idę się przebrać. Chociaż przecież mieszkam sama, to mogę się tutaj przebrać. Ubierzmy dzisiaj, może dzisiaj zobaczmy w ogóle na balkon, czy jest ciepło, czy zimno. Jest cieplutko, słuchajcie, bardzo ciepło. Nawet dzisiaj chyba ubierzemy zresztą krótkie spodenki, bo jest naprawdę strasznie ciepło. Ubierzmy może sobie... O, takie będzie idealne na to właśnie. E, mm, a więc, no. Ubierzmy sobie takie krótkie spodenki. Teraz um, Torebka. I słuchajcie, jakby y, bierzemy się za branie tego domu, w sensie rzeczy stąd i w ogóle. I wiem, że może wam się wydawać, że ten dom się będzie taki inny, ale jakby no po prostu trzeba zrobić przemeblowanie, w sensie już wziąć te prawie wszystkie rzeczy. Dobra, słuchajcie, niestety nie mogłam wam tego pokazać, jak jakby biorę tych rzeczy z domu, bo już pani pokaza, już pani wzięła jakby przy, weszła już do tego domu i w ogóle, a ja wam teraz chcę pokazać moje mieszkanie właśnie tutaj. Okej, weszłam właśnie już do tego mojego domu. Tutaj generalnie mamy przepiękne widoki na całe miasto Brookhaven. Tutaj mamy właśnie mm, telewizor, dwie kanapy. Tutaj y, fontanna, słuchajcie, bardzo podobna jak tam, tylko trochę mniejsza i taka jakby inna trochę. Y, tutaj mamy pierwszą łazienkę. Sobie możecie teraz policzyć, ile jest tych łazienek. Y, y, A więc tutaj mamy wannę z prysznicem, z kibelkiem, takie wielkie lustro, mm, oczywiście umywalka. A więc to, to ma dwa piętra, bo to jest parter. Y, tutaj jest taki pokój gościnny, tutaj jest mój pokój, tutaj mam toaletkę, telewizor, lampki, lustro, to, to i tutaj jest kolejna łazienka, czyli już dwie łazienki. Mm. Tutaj teraz tak, jeszcze na dole jest jedno pomieszczenie, czyli tutaj jest pokój gościnny też. Yy, generalnie teraz wchodzimy na kolejne piętro, jakby na pierwsze piętro. Yy, tutaj mamy dużą kuchnię z dużym stolikiem. Takie dwa fotele bardzo podobne jak w tamtym domu miałam. Tutaj mam już ukryty ten sejf, ale, a więc wątpię, że ktoś mi ukradnie. A więc tutaj jeszcze idziemy i teraz jest ostatnie. Tutaj ten i tutaj mamy basen, bo oczywiście basen no też musi jakby tutaj, jakby nie wiem to powiedzieć, być jak tam był. Tutaj ten i ten dom kosztował, powiem wam, że więcej od tamtego, ale nie powiem wam konkretnej kwoty, bo już trochę zapomniałam, bo już to o wiele wcześniej kupowałam, bo jeszcze tutaj meblowałam ściany i w ogóle, bo tutaj kiedyś było tak brzydko, strasznie w ogóle. Ale słuchajcie, no yy, jest yy, trochę tutaj ten i słuchajcie, dzisiaj chciałam właśnie tak coś zmienić sobie, jakby można to <laughs> powiedzieć, zmienić w życiu, jakby, nie wiem jak to powiedzieć. I teraz idziemy sobie może mm, Do sklepu. Na pewno. W sensie nie, to nie jest zmienienie w życiu. Albo nie, bo ja dzisiaj szłam do sklepu, tylko słuchajcie, to było na kolejnym filmiku. Nie wiem, czy dzisiaj wstawię te dwa filmiki razem, ale tylko wam mówię, że w tamtym filmiku już byłam, ale to było takie starsze jakby. E, dobra, nieważne. E, chodźmy sobie do e, metro? Nie, jak to się nazywało? N- e, zapomniałam. Dobra, nieważne. E, a więc chodźmy, siadajmy. E, I pójdźmy sobie, słuchajcie, metro to się nazywało, nie? Chyba, nie jestem pewna. Tutaj jest y, ten, takie miasto, miasto I M G, nie daj się wkręcić, <laughs> bo chciałam właśnie iść sobie kupić telefon, bo mamy Redmi, a chyba sobie kupię iPhone'a, a więc no, o, jeszcze paczkę muszę odebrać. Dobra, mam paczkę. Okej. Mm, teraz tak, idę sobie najpierw już tego iPhone'a kupić. Dzień dobry. Dzień dobry, co by pani chciała? Ja bym poprosiła iPhone'a czternaście. Dobrze, tutaj już wpisuję na moim laptopie. Dobrze. Mhm. Dobrze, pro czy nie? Nie. Dobrze, to tutaj jest iPhone, proszę bardzo wziąć. O, przepraszam bardzo. Przepraszam, że tutaj wziąłem. To ten, proszę bardzo, iPhone dla pani. Przepraszam wam bardzo, że to teraz zrobiłam, ale zapomniałam o cięciu, ale chyba i tak widzieliście, że to jestem ja. Ale przepraszam was, naprawdę. Dobrze, dziękuję bardzo. Ale one są... To ile to będzie mnie kosztować? To będzie cztery tysiące złotych. Że telefony w, w tych latach tyle pracują, kosztują. Dobrze, proszę, oj, proszę bardzo, gotówką. Dziękuję, do widzenia. Teraz muszę wszystko przelać jakby sobie na ten telefon. Dobra, wszystko przelałam, wszystkie numery, wszystko. Mm, a więc no teraz sobie pójdziemy do restauracji. Bardzo mi się podoba ten telefon. Oj, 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 oj.
Um, dobra. Pójdźmy sobie. Yy, no i ja bym poprosiła yy, to... Ja nienawidzę taco, a więc no, jakby. Yy, weźmy sobie tego, to się nazywał kebab, już zapomniałam, nieważne, tortilla chyba. Yy, to ja bym poprosiła tą tortillę. Dobrze, dziękuję, bo słyszałam, akurat mieli już zrobione, ale dobrze. I słuchajcie, mamy, mamy to. Jedziemy. Słuchajcie, teraz dopiero tutaj zauważyłam, że tu jest zombie. Jezu! Co tu się dzieje? No tego się nie spodziewałam. Nie wiem, może... Może dlatego, że tutaj? Nie wiem, no tutaj jakaś dziewczyna, to jest chyba tutaj. Dobra, jem sobie. I tutaj też sobie jem. Ym, dobra. Bardzo dobre, zjadłam. Tutaj się też coś pojawiło. Co tu się dzieje? Ale naprawdę obiecuję wam, że ja tego nie robię. Zrobiłam cięcie dlatego, że moja babcia tutaj weszła. Naprawdę nie kłamię was. E, bo... Mm. Um, a więc, no, jakby nie wiem, co się dzieje. Jak ja na chwilę coś wam powiem, to to się nagle pojawia. Ja nie wiem, co tu się dzieje. Tutaj jest jakieś zdjęcie. No nie wiem, co tu się dzieje, słuchajcie. Weszłam tutaj po prostu... Gdzie jest ta dziewczyna? Ona znikła. Co tu się dzieje? Ja tego nie rozumiem, naprawdę. Dobra, chodźmy już. Nie, ta dziewczyna tutaj teraz jest. Dobra. Ła. Dobra. Chodźmy do tego metra. No i trudno. Już nie ma tego zombie, tego, tego. Co tu się dzieje, słuchajcie? No nie wiem, co tu się dzieje. Mm, a więc dobra, i tutaj właśnie jest pokazane. My teraz wylądujemy tutaj. Nie, tu. No. Dobra. No. Dobra. Okej. Okej. Okay. Idziemy. Już generalnie się potem całym dniu zrobiło ciemno. Tam jest mój domek. A więc idziemy do niego.
Mam bardzo blisko metro i mój dom. Jeszcze tam jest metro. A nie, nie ma. To było na tamtej stronie. I w ogóle mam bardzo dużo sklepów koło siebie. A więc dobra, nie ma tutaj na razie jeszcze żadnych sąsiadów. Może w jakimś odcinku się przeprowadzę. Nie wiem. Nie wiem. Mm, dobra. Otwieramy, bo miałam oczywiście zakluczony dom. Wchodzimy już. Idziemy się myć. No i wszystko. Dobra, słuchajcie. Właśnie tutaj ten. A więc jakby, no. I, a więc no. Co się stało? Czemu zgasło światło? Nie wiem, co się dzieje. Ten dom jest jakiś trochę dziwny. Nie wiem. A! Pająki! Dwa pająki. No, co? Co tu się dzieje? Dobra, znikły. Nie wiem, co tu się dzieje. Dobra, pój- pójdę się myć, bo ja już naprawdę jakby nie wytrzymam. Naprawdę. Nie wiem, co tu się dzieje. Zdejmę w ogóle torebkę. Um, ktoś dzwoni. Dzień dobry. Dzień dobry. Co panie tutaj robią? Dzień dobry. E, ej, nie! Dzień dobry, czy wy jesteście moimi sąsiadkami nowymi? Nie. To przepraszam bardzo. Co panie, pani tutaj robią? Ja naprawdę... Mm, no, dopiero dzisiaj mieszkam w tym domu. Dobrze. Proszę wyjść. Ty też. Dobra, ona płacze, dobra, jej nie wywalę. Um, Okej. Mam nadzieję, że teraz już się nic nie będzie działo. Idę zmyć makijaż i się umyć. Okej, tak jak mówiłam. E, o, umyłam się. Zmyłam makijaż. No i co, idziemy się tu pierwszy raz kłaść. Boję się tutaj trochę. Ale dobra. Ej, zapomniałam, że tutaj mam łazienkę, ale teraz nie będę się bała taką dużą, długą drogę iść do toalety, tylko po prostu tutaj kilka kroków i będę. Dobra, jeszcze może sobie mój serial obejrzę.
Bo naprawdę dzisiaj się dzieją takie dziwne rzeczy. No nie wiem, jakieś, jak widzieliście, szkieletory się pojawiały i w ogóle. Dobrze, że nie w tym domu. Jakby, no naprawdę nie wiem, o, jest mój serial, a więc no bardzo się cieszę, że dzisiaj leci, a więc no. Dobra, słuchajcie, wyłączam już to, bo idę chyba spać, ale jeszcze przedtem pójdę się załatwić. Ej, przecież ja tu przed chwilą byłam i tego nie było. No co tu się dzieje? Jakby ja nie... Co jest? No teraz tego nie ma, no nie wiem, może ktoś mi się wkradł do domu i robi mi jakieś pranki, no nie wiem, nie wiem, dobra, już pójdźmy spać. Mam nadzieję, że w kolejnych odcinkach jakiś, nie wiem, no będzie już normalnie, bo naprawdę nie wiem, co się dzieje. No dobra, dobranoc. Widzimy się w kolejnym odcinku, pa!